Siema, siema, ja jestem squeru, ogólnie dwudziestego czwartego lutego startuje serwer M C P V P kropka P L, więc zapraszam. No i jeszcze taka informacja, no jest konkurs do tego Minecona, jest to promka S F A, więc możecie zmienić nick, hasło, no i skina. No, żeby wziąć udział, to musicie napisać komentarz ze swoim Discordem, dać lajka i suba. No, wyniki za dwa tygodnie. Ode mnie to na tyle, siema.
Co kurwa?